Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w galerii w Zawierciu, Stara Łaźnia, gdzie odbywa się wernisaż poświęcony twórczości pana Bogdana Kupczyka. Jak zresztą widać, zobaczymy, jakie tutaj zbiory są. Też wiemy, że na samej górze jest kolekcja szkła kryształowego. Więc zobaczymy i zapraszamy do oglądania.
No, jasne, jasne. Wiem. Wszystko na spokojnie.
Tak będzie, tak będzie, tak będzie dzisiaj. Także się bardzo cieszymy.
Można jak najbardziej. Mam jedno szkło,
Piękne szkło.
I słynne Rotterdamy.
No, pięknie. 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 O. Ślicznie. Ładna ekspozycja. Ładnie wyeksponowana jest. A tu jest Boguś. Boguś, tak.
Jest? A dobrze.
Tak, ta się spaliło. Od kolegi pożyczył koledze i
Czyli tato zauważy, że teraz to już światło jest odwrotnie, tak jest z dołu głównie.
tak, od spodu. Od spodu, tak.
Zupełnie inaczej to wygląda, to szkło wygląda.
Tak, inaczej wygląda. Szkło mówi, jeszcze jakby było lokalnie, tak, to by jeszcze większy efekt. No, jeszcze. Pięknie. Tak. Tak. No, ładnie wyeksponowane.
Chciałam pokazać inaczej, bo zastanawiałam się, gdzie go postawić, ale na tym szkle, na tym świetle traciła góra.
Aha, tak.
Więc uznałam, że to świetło.
No, aha, fajnie.
Panie Bogdanie, z Pana ust dla mnie to największy komplement. Bardzo dziękuję.
Pięknie. Pięknie.
No szkła, huta Barbara, Ząbkowie, lata
Lata 90.
Tak.
90. To już były takie mocne.
Tak, tak.
Teraz pytanie, to jest wazon czy patera?
Nie.
Tutaj nie ma.
Bardzo.
Wazon.
Bardzo. Teraz.
Bo mamy w katalogu bardzo podobną formę, też była sama w środku.
Odwrotnie.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Obrazek Kaj. Jest taki siużet
No. Ten duży jest placu Szena. Złoty medal dostały te dwa.
Mhm.
W 76 roku trzeba będący Ale
70 lat trzeba. Ale to jest szpachelką malowane.
I to jest ten, który dostał nagrodę od dyrektora Gubały.
Tak.
A tata mi się przyznał, że on się bardzo dobrze z Gubałą znał. I byli mocno na ty, że tak powiem.
Mhm.
Także się przyjaźnili.
Aha. Mhm. No, pierwszy się.
Zresztą tak jak z Ludwikiem Fedorowiczem.
jakoś duży napis.
Tak.
Takie uhonorowanie tej twórczości, nie?
Tak. Zakres śmierci.
No.
Szpracka
Klicnij bardziej.
No. Czeska woda. Jest. Spalił się.
Samolotem, takim płatowcem.
Tak. Moja torebka też.
Mapa.
Jeden. No właśnie,
No.
No. Wiele.
Ma też morskie oko i Bukowinę.
No, ładnie wyeksponowane.
I chciałam pokazać, że
Narobiliście się Państwo.
Tak.
cała przyjemność. Naprawdę. Proszę mi uwierzyć, dla mnie ten montaż będzie.
Pan Dariusz będzie?
Witam Państwa serdecznie na chyba najważniejszej wystawie w tym roku w naszej galerii. Pozwólcie Państwo, że przywitam najpierw osobę, która zastępuje Panią Prezydent Annę Nemś, która dzisiaj być nie mogła, a za chwilkę będę witać. Zobaczcie Państwo, ja też jestem w pewnych emocjach. Będę witać również Państwa, ale rozpocznę i przekażę głos Zdzisławie Górskiej-Nieć, która jest naczelnikiem Wydziału Rozwoju i Promocji Miasta. Osobistą moją szefową również jest.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tak, ja w imieniu Pani Prezydent Anny Nemś chciałam Państwa tutaj powitać. Bardzo się cieszymy, że tak licznie przybyliście na to zaproszenie, że daliście się ponownie zaprosić do Galerii Stara Łaźnia. Do miejsca w Zawierciu, które za cel podstawowy, priorytetowy postawiło sobie pielęgnację pamięci o dziedzictwie szklanym tego miasta i tego regionu. Dlatego tym bardziej jesteśmy wzruszeni, że mamy takiego gościa dzisiaj w naszych skromnych progach. Panie Bogdanie, chciałam Pana przywitać w Galerii Stara Łaźnia i w Zawierciu.
Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie, dziękuję. Bardzo mi miło, że taką fetę zrobiliście dla mnie. Nie wiem, jak mam dziękować, kurczę. Bardzo jestem wzruszony i nie wiem, co powiedzieć.
Ja myślę, że oddamy głos naszym kuratorkom, które wszystko opowiedzą za Pana. Ja tylko chciałam jeszcze raz Pana serdecznie przywitać, podziękować, że przyjął Pan nasze zaproszenie, bo jesteśmy wszyscy niezmiernie wzruszeni i jak ważne to dla nas wydarzenie. Widzi Pan tutaj tych wszystkich gości, my jesteśmy dla Pana i niezmiernie nas cieszy Pana obecność.
Dziękuję serdecznie.
Jeden z największych projektantów szkła w naszym kraju jest z nami i to jest wyjątkowy moment. Jest z nami również są przedstawicielki Fundacji Fabryka Kulturalna, pani Ewa i pani Ola. Dziewczyny, chodźcie do nas, bo to dzięki Wam tak naprawdę spotykamy się tutaj. To dzięki Wam odbywa się po raz kolejny ta wystawa.
Aha, byłem.
Oddaję paniom mikrofon, bo to panie nas przeprowadzą.
Przeprosimy pana.
Tak. Przez ten dzisiejszy wieczór i zaproszą Państwa w podróż do świata pana Bogdana. Wielkie brawa dla pana Bogdana.
Drodzy Państwo, to ja może jeszcze zanim oddam głos
Ten mikrofon nie działa. O, jest.
kuratorkom, coś nam się tutaj dzieje z tym mikrofonem, to pozwolę sobie przywitać jeszcze raz Państwa wszystkich tutaj, radnych Rady Miasta, więc bardzo się cieszę, że również nas tutaj odwiedzili. Mam też dla Państwa pewną niespodziankę. Nie wiem, czy nie będę mówiła bez, bo chyba będzie bardziej... To chyba Słaboń, która między projektantami, która trwa chyba ze 40 lat, jak nie więcej. Też jest tego warta i te łzy spotkania, które się tutaj pojawiają i to wszystko, co my tutaj czujemy, na pewno ja, myślę, że Państwo również, to jest niesamowita, niesamowita historia.
Ale to teraz piękny wywiad.
Jest mi bardzo niezmiernie, ogromnie miło, że możemy w tak licznym gronie dzisiaj się spotkać na wernisażu wystawy pana Bogdana Kupczyka, projektanta niezwykłego, artysty, dżentelmena i osoby, która umiłowała sobie kulturę, sztukę i jest w tym wyjątkowa i trwa po dziś dzień.
Co mogę powiedzieć o samej wystawie? Wystawę zaprojektowałyśmy sobie w głowach w ramach działań fundacji tak naprawdę już 5 lat temu, bo z panem Bogdanem znamy się 7 lat. I w ubiegłym roku w ramach 140-lecia akurat Huty Szkła Ząbkowice, i tutaj mamy jakby, jeśli chodzi o nasze miasta, wspólne szkło w żyłach nam płynie. Zrealizowałyśmy ją. Wyjątkowa była i z ogromną radością i no, ja jestem wzruszona tym w ogóle, że mogła być, że została przeniesiona właśnie tutaj do Zawiercia, do Galerii Stara Łaźnia. Dlaczego taki kierunek? Dlatego, że pan Bogdan był też głównym projektantem Witropolu, a Witropol zarządzał wszystkimi hutami szkła w Polsce i pan Bogdan między innymi wraz z grupą ekspertów, również projektantów szkła, zatwierdzał praktycznie wszystkie kolekcje, jakie pojawiały się i jakie były produkowane we wszystkich hutach. Tutaj, tak jak Karolina wspomniała, wyjątkowe spotkanie projektantów, pana Bogdana, pani Marii, którzy znali się właśnie z tamtych lat, lata 60., lata 70., kiedy polskie szkło przeżywało swoją świetność. Powstały wtedy praktycznie najlepsze projekty, wspaniałe kolekcje szkła, które cieszyły się powodzeniem praktycznie w całej Europie i były wysyłane do każdego zakątku świata praktycznie. I co jeszcze mogę Państwu powiedzieć? Głównie są tutaj projekty HSG Ząbkowice, jak również projekty autorskie, projekty, które pan Bogdan zrealizował w ramach swojej pracy w Witropolu, kiedy gościł, wizytował huty szkła w Polsce. To jest Huta Barbara, są również projekty z Krosna, gdzie był na wizytacji, tam miał tę możliwość, zgodę na to, żeby zrealizować swój jakby taki szklany projekt, który gdzieś tam miał w głowie. A oprócz tego, że musiał siedzieć i realizować prace biurowe, szkło zawsze kochał, tak jak jest to dla niego najpiękniejszy materiał, w jakim może pracować artysta plastyk.
Pan Bogdan mówił, to bierzemy, tego nie bierzemy, to mi się nie podoba, a to chcę mieć. Więc kuratorem tej wystawy najważniejszym jest pan Bogdan. Wszystkie te obrazy i większość z tych szkieł, które Państwo tutaj widzą, to są szkła, które stały w mieszkaniu pana Bogdana i w większości nie były nigdy pokazywane, więc też się bardzo cieszymy. I zwrócicie Państwo uwagę jeszcze na jedną rzecz. W pierwszej witrynce jest odwrócona, przeźroczysta, bezbarwna popielnica. I jest tam tekst.
Na innych szkłach również on się pojawiał, został on zczyszczony, my go później w jakiś sposób jeszcze zapewne odwzorujemy, ale zostawiłam go specjalnie, dlatego że jak Państwo przeczytają, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. To jest ukłon w stronę syna, za któremu jeszcze raz serdecznie dziękuję za to, że wspiera tatę. Tata jest w takiej formie i więc Panie Bogdanie, bardzo, bardzo dziękujemy, że możemy się spotkać tutaj dzisiaj i możemy świętować Pana Dzień.
Tak. Bardzo mi przyjemnie, bardzo miło, że Państwo zorganizowaliście tak piękną wystawę i prezydent.
Drodzy Państwo, chyba brawami podziękujemy.
Korzystając z okazji, tutaj u samej góry jest wystawa szkła z Zawiercia. Więc też przy okazji pójdziemy zwiedzić, zobaczyć, jakie tutaj szkiełka mamy wystawione. No, jest salka. Można tutaj na spokojnie pozwiedzać. Mamy też troszkę bardzo ładnego szkła. Tutaj między innymi pan Józef Podlasek dzieła. Tutaj również w mocnym antiko. A na dole pani Maria Słaboń. Również pan Józef Podlasek.
Pięknie się mieni. Moskwa, Olimpiada lata 80.